Tu się stoi czy kuca? Aha. Jebał pies tą grę, kurwa!
Środek dojechał.
Podnieś dojazd.
Środek dojechał.
Podejdźcie, podejdźcie.
Kurwa! Te digle zajebane!
Jest za B.
Okej.
Aha. No ja strzał oddałem! Kurwa! Chodzą.
Okay. Ale trzymam jeszcze.
Chodzą, chodzą. Fleszuję, chodź na plecy, fleszuję na plecy.
Nie mogę, kurwa!
Co to jest? Przecież mu wyjebałem głowę! Co za granie to... Ja nie wytrzymam, nie gram w to, kurwa!
Szykuję na wupkę na mida.
Przecież się popłaczę zaraz.
Gala leży. Jeszcze gala. No kurwa, te digle, no wypierdźcie to z tej gry jebanej, no!
Dolny jeden schodzi.
No dobra, panowie, kurwa, napierdalamy ich. No nasza mapka, daścik, wiadomo, że czasami to nie chodzi, ale możliwe, że teraz będzie chodziło. Później,
Dawać, fokus od początku, nie traćmy głupio rund.
nawet jak tracimy głupio, to i tak pamiętaj, jesteśmy emeritos.
Czemu?
W sensie nie rozluźniajmy się, no 5 na 2 to jest, wiesz. Już przepierdalaliśmy takie rundy, nie?
Chodźmy w niego szybko. Go, go, go.
Dostał.
Biegacie tam. O kurwa.
A ja nikogo niestety nie trafiłem, nie? A jak naga jednak krótka.
Ale gdybyś mnie nie zablokował, to bym uciekł.
No ja zabiłem jednego i asystę jeszcze.
We współpracy z CSGO Skins przygotowaliśmy giveaway na epickie skiny. Doładowując z kodem MAESTRO, masz szansę zgarnąć któryś z tych skinów. Jeżeli ci się nie spodoba, oczywiście, możesz wymienić go dzięki funkcji Exchanger. Strona posiada również codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić epickie skiny. Na CSGO Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć dodatkowe przedmioty. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie, użyj kodu MAESTRO i zdobądź swoje wymarzone skiny.
To co? Piotrek, daj smoka na bramę. Ja ci dam smoka ogólnie. Ja ci dam. I idziecie zakręt. Ja palę galę i wchodzicie galą.
Czemu?
Czekaj, dolny? O kurwa, ja już po headzie.
Mid blisko.
Nie, nie, przy grubej był. Wchodzicie, powoli wychodzicie sobie.
Ale kontakt mam iść?
Tak, tak, i zaraz biegniecie, biegniecie teraz. Biegniecie. Gala, gala, gala! Headzie, ładnie.
Dolny.
Chodźcie, wchodźcie tą galę.
Dolna jest. Leży. Rzucam dika w dół.
Galę
Auto, auto. Idzie też. Uciekaj, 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 Pago.
Dasz radę uciec?
Dwóch CT, jeden pochodzi auto.
Pierdalaj na B.
Trzech już tam było.
Pierdalaj na B.
Trzech, trzech, no. Jeden jest po headzie.
Auto i dwóch CT.
Pierdalaj na B.
No lecę, lecę. Luz.
Będzie paka, będzie dobrze.
Wygramy to.
Kurwa no! Już bramę masz.
O kurwa.
Kurwa heada nie strzeliłem.
90 mniej, 30 mniej.
A jeszcze try, Pago.
Bo mi na gali do 8.
Mleko, dwóch wychylają.
Ja nie mam nic. Gaszaka nie mam.
Dawaj, dawaj.
Za smokiem jest, prawo. Ja pierdolę, zaraz się zażygam, kurwa, no.
Cofnij Mati, zobacz czy trafia. Leży.
Dałem smoła teta. Biorę bombę.
Sprawdzić plecy, wiesz? Chodź cofniemy.
CT?
Res.
No teraz. Nice, 1 na 2.
Pierdolę. On skrócił.
No zobacz.
Sfejkujcie longa. Znaczy Izak, daj smoka na bramę, ty sobie sfejkuj longa, wiesz, granaty, daj gaszaka.
Mhm. Mhm.
Znaczy na róg najlepiej jakby daj smoka, a my pod B podejdźmy.
Wiem. Ja będę gasił i flashował.
I Piotrek, w sumie ty spal mida, spal mida. Nie daj, później daj smoka.
Zajmują longa.
Podejdźcie B. Leży B.
Nice.
Podejdźcie B.
Do lewej.
Fleszuję ten, do lewej.
Bramę rzucają tobie.
Brama leży.
Dawajcie, dawajcie. Smok bramę?
Smokuję bramę. Ta, dałem. Seta jeden już.
Przed B.
Palę okno.
Dolny nie leży, nie?
Okno!
No.
Nie.
Paliłem.
Ja do was idę z flashami na B.
Leży okno.
Trzymajcie się tam.
Plantuj, plantuj, plantuj.
Mogę wam flashować, żeby za bramę.
Kładę.
Nie, chodźcie, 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 chodźcie na razie.
Idziemy.
Pal okno jak masz.
Ja mam, zaraz dopalę.
Nie. Smokuję bramę.
Palę okno. Uważaj.
Masz Bartosz, masz smoka Bartosz jeszcze.
Nie wiem, nie ma, nie widziałem drugiego, może być w smoku.
Ale...
Chodźcie do trupa, do respanu.
Jest trup.
Dawaj, no musimy go dojechać.
Obić 50. Nice.
Nice.
Brawo. Gramy default, ja pikuję longa teraz.
Palę galę.
No, jest, leży dolny.
Nice.
Long leży.
Mam flasha też wam dać.
Na razie czekajmy,
Gala, gala jeszcze
Gala.
czekajmy na skróty.
jeden, AWP.
Awo, Paweł, Gala.
Flashuję.
Fleszuję ją, fleszuję ją.
Dawaj.
Dobra. Boom.
Czekaj, Mati, nie biegnij.
Cofnęła, dopalam ją.
Fleszuję od ściany. Patrzcie skróty teraz.
Długa skrócił, zero ma. Nie.
No.
Długa, AWPA i 1B, nie?
No kurwa no!
Z gali?
Mit, mit, mit. Chyba z gali.
On was zabijał?
Nie wiem.
Na midzie jest jeden sawu.
Pchnąć tą galę?
Jak coś zrobisz, to ja mi dopikuję. O kurwa.
Nie. Tam idzie Awik.
A.
Z gali chyba.
Leży mit.
Leży. Jeszcze AWP może być mid.
W naszym respie ten gość ma zero generalnie.
A wupa była na midzie.
Ja idę do ciebie w ogóle.
Ty...
On top mid jest
A gdzie paka?
To ten.
palmę, palma.
Mati,
A ten z długiej.
Trzyma resptero.
no idź po tą bombę.
Na palmie masz chłopa.
Gdzie jest paka?
Przy zakręcie, przy beczce.
No, przed długo. Gość jeden, ten jeden ma zero.
Przed długą.
On obsrany trzymał ciemnie ogólnie z palmy, nie?
Ten, patrzył mi da.
No Jawop chyba żyje, nie?
Tak.
Longiem, idź longiem, masz smoka, ty.
20 sekund, no spokojnie. Gale
Poszedł
Gale słyszę.
słyszałeś.
gala, nie?
Daj smoka. Ma WP.
Nie. Ile czasu?
10.
Nie wychylił. Mogłem kłaść to.
W ogóle, że ty plantujesz.
Pevor, daj mi ten, boosta.
No idę do trupy.
Dasz mi flasha długo?
AWP. Nie zajmujcie longa.
Daję smoka bramę.
Nie ma nic. Dobra, są długo.
3-2B robimy.
Fleszuję środek, uwaga.
3-2B robimy. Fleszuję snajpera.
Był mit jeszcze.
AWP środek.
Tak.
Tak. No jedna
Nate Gala.
Będziemy 3-2B robili.
gali poszedł.
Weźcie.
Zrobimy galę najpierw, czy nie?
Fleszuję mit.
Nie, ogólnie będziemy wchodzić w galę, tak.
Ale galę na razie.
Dobra, to zostaje przed nami.
Podejdźcie galę.
Czy po flashu będę
Nie, Saju i Zaki z nimi.
Już, sprawdzę górną tylko skrót.
Blisko brama jest gościu.
Mam flasha na galę dla was też. A WP nam idzie. Chujowy
No to go, teraz.
Wyjdźmy z gali, tak.
smok jest na bramę.
Za BS-em typ jest, wyjdźmy, wychodźcie.
Wejdźmy, 3, 4, go, go. Zebra, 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 zebra jest.
Flashuję wam nad palmę, flashuję wam dwa razy.
Leży. Nice. Roman jeszcze może być. CT palił.
Flashuję dwa razy to. To, boom.
Palił CT.
Picie, picie!
O, wyjebane w niego, no.
Dobra, to...
Jebane, no. Kładźcie sobie na galę i jelo.
Na galę plant.
Flash.
Idź jeszcze jeden gala.
Cio?
Idę cię, biegam 10.
Gala leży.
A mój kontakt pewnie.
Picie.
No i z pitu został.
A ma WP?
Brawo.
Nice.
Nice.
Kurwa, Mati z Sajem, lećcie longiem, dobra? Fleszuj, Pewor.
Czuję, no.
To ja wracam sobie do dolnej cover. Powoli, wiesz?
Leży long.
Uważaj.
Smoka teta od razu dałem.
Wejdźmy ten, podejdźcie na łoku sobie.
Palę auto.
Nie trafiłem palaka.
Puszczam środek, idę do was.
Spaliłem auto. Nie, nie spaliłem.
Bez.
Ja dopalę. Daję
Jeden trup
Dostałem heada z Digla.
smoka CT.
Podejdźcie przy lewej ścianie.
Mhm.
Nie chcesz się Bartosz zamienić?
No już podchodź.
Flashuję za plecy raz. Podchodźmy już.
Za jedynką, za dwójką, tylko za dwójką możecie mieć.
Flash?
Tak, może być. Nie wiem. Scream może być.
Odsmokujcie sobie na spokojnie.
Nie wiem, Scream?
Jest scream.
Gala!
Scream, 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 scream.
Odsmokujcie sobie na spokojnie.
Leży scream.
Gala i scream.
Scream zabiłem.
Ja CT patrzę.
Mam flasha jednego.
Piotrek, podejdź tam. Daj flesza.
Super.
Flashuję na screama teraz po prostu.
Kładę.
Boom.
Ten gala, nie?
Był gala, no.
Był kiedyś.
Patrzę sobie.
Ciągle gala pikuje.
Mhm.
Uhu.
No kurwa.
No, mój kontakt piknie, dobra? Do prawej Sajo.
Mhm.
Nie uciekł z gali, jest na gali.
O dobra.
Bomba na longa?
Myślałem, że biegnie ty.
Ta. Do BS-a wszedł. Ucieka.
Tete.
Ale dał pikietu, ty.
Nie, ja myślę, że on już podbiega, ty.
Okej.
Ja pikuję znowu B. Fejkuj zajęcie longa ogólnie, jak możesz, a my chodźmy w czterech kontakt B.
Nie walczą. Środek dojechał.
Podejdźcie, podejdźcie,
Kopnij dojazd.
Środek dojechał.
podejdźcie, podejdźcie.
Kurwa! Te digle zajebane!
Jest za B. Proszę do lewej wam.
Ja też.
Chodźcie, chodźcie razem, kurwa.
Bez cały czas.
Leży, leży.
Bez cały czas.
Trupa już podjeżdża.
Nie ma smoka na tym.
Dwóch jest za bramą. No on mnie kurwa jego mać, no. Jaka ta gra jest ona, no.
Spokojnie. To ustaw się za ostatnią. Siedź tam.
Jestem, jestem.
Trup jeden idzie. Dwóch trup.
Dają jeszcze full granatów.
A stąd, chuja stąd rzucę, ty. Palą mnie.
Tak.
A, spalili mnie.
Jebane digle, kurwa.
Ja pierdolę, ja dostałem full biegu głowy w ogóle z dupy taką, no.
Podskocz, Izak, zobacz.
Jest blisko, skrócił mi.
Okej.
Aha. No ja strzał oddałem! Kurwa!
Jest blisko.
No kurwa, przecież strzał oddałem. Czemu to kurwa nie jest hit?
Mi da.
Biegają potem idzie.
W typa.
Trzymam bramę.
Ja pierdolę, co to ma być do chuja jebanego,
Spalili dolny.
Gala.
no?
On uciekł? Uciekł sobie.
No i gala bije. Dwóch gala.
Jebanego, no kurwa!
To nie jest frak? 57 w jednym?
Nie wiem, ja ogólnie strzeliłem i kurwa hita nie ma, nie?
Co?
Spalili mi da.
Jest, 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 na grubej, jeden, z AWP, patrzy na mnie.
Nice.
Też
Dolny
Górny skracam.
wybiegam, też wybiegam. Gala jest, gala jeszcze jest.
Jasne.
On jest cały czas górny.
Gala jest gościu, nie? Izak.
Wejdźmy w ten dolny, chodźmy na B.
Leży gala.
Na łoków dolny chodźcie.
Leży dolny.
Ładnie, Piotrek.
No już przyspieszmy może teraz.
Masz smoka?
Nie.
Ja mam smoka.
Proszę raz. Daj smoka.
Jest za bramą już.
Leci flash.
Chujowy smok jest jakiś.
Tak, no, nie, ale i tak jest okej.
Mleko. Może wejść do BS-a, może wejść do BS-a. Okno wychodzi.
Okno wyjdzie.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Brawo, ale runda, super. Ładnie, Piotrek.
Ekstra, Piotrek.
Dzięki.
Zajebicho. Ważna runda w chuj. Rzuć, Piotrek, broń.
A, to już wiem, dlaczego tak chwaliłeś.
Tak, masz pieniądze bardzo, żeby...
O, co ty mnie, Piotrek, podejrzewasz?
Tak, no, masz.
Nie chcecie mnie wypuścić na długą?
Chcę puścić Pago za niebieską, Hyper?
Możemy, Pago za niebieską.
Rzućmy flesza Pago tutaj.
Wrócę tam, spokojnie.
Hit może dolny, uważajcie.
Mhm.
Był szybko, jebany.
Bójkowo gale grają.
My nie pikujemy z dolnej.
Gramy.
Możecie flesza dać.
Ja idę do dolnej. Znaczy
Ja idę dał.
Ja daję smoka w bramę.
dolnej wam.
Blisko dolny jest. Leży.
Flashuję galę.
Złapię wam górne.
Ja 37.
Spalili nas, poczekaj, spalili nas.
Ja leżę gala.
Głęboki smok. Nice.
Patrzę, trzymam zakręt.
Mhm.
Wychylam i patrzę lewo najpierw.
Dajcie mi pierwszą, ja mam 30.
Poczekaj, to i tak wyjdziemy.
Mhm. Sprawdź za niebieską, uważaj i prawo.
Nie ma.
Dobra.
Podchodźmy sobie, ty.
Chodźcie, macie smoka?
Mam.
Nie. No dobra, to chodź, ale to z łapy dasz, z łapy dasz.
Spalił. Z BS-a spalił.
On słyszał, słyszał z gali. Więc
No.
No to tak czy siak dam, no.
dajcie łapy smoka i musicie wejść.
Poczekaj. Ja już daję.
Palcie, macie dwa
Gra macie.
Daję.
palaki, spalicie galę i spalicie screama.
Ja scream spalę. Ja scream spalę.
Dobra, ja spalę galę.
Jak wybuchnie, od razu jedziecie.
Flashuję.
Blisko CT, blisko CT jest.
Flashuję też. Jest, rozbili to i gala jest i CT.
Weźmiesz bombę?
Ta.
Na boksie i gala.
Dwóch gala wyszło. Trzech.
Dwóch gala i CT.
Kurwa mać, no.
Jak tylko zaczęliśmy przebiegać, to rozbili smoka, wiecie? I chuj był z tego.
Dobra, no gram naszego pistola, nie?
Nie jest zły wynik, no.
Dwóch z gali, tylko ja nie chcę iść galę. Saju, idź z nim, dobra?
Ja pójdę.
Ja kupię granaty, Piotrek.
Idę auto.
Łapiesz dolny?
Długa.
Długa.
Wyszli długa.
Dużo?
Dużo, dużo, dużo.
Dobra, no to od razu wracajmy.
No z trzech.
Od razu bez idźcie.
Idź może na screama.
Mogę od razu przebiega. Przebiega, przebiega!
Bez już?
Nie, fleszuję, fleszuję. Poleciał flash.
Jeden leży.
Będą wchodzić. Wchodzą.
Ja galę trzymam jeszcze.
Wchodzą, wchodzą. Fleszuję ci, chodź za plecy, fleszuję za plecy.
Nie mogę, kurwa!
Zabij, way!
Idę od gali, mordo. Albo długiej lecę na szybko.
Dwóch bez, no kurwa.
Poczekaj chwilę, może coś ukuję.
No to... Chuja, no.
Ja pierdolę, nie.
Skurwysyn.
Pevor Lukasz i antyflash.
No, lukam, lukam.
Jest jeden gala na skałach na wylocie. Jedzie, jedzie.
Wchodzą, wchodzą dużo. Fleszuję ci okno. Dwa razy.
Cofam, no stać tu. Tu długa, jeden.
Ty w ogóle...
Długa jeden. Długa obity.
Jeszcze gala.
Ładnie, 3 na 2 macie.
Długa, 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 Pevor.
Długa, leży.
Ładnie.
10 HP scream, 10
2 na 1.
Ja sam jestem.
HP scream, 10 HP scream.
Pomożesz?
Ma
Ale to z gali?
Nie masz jak.
10 HP?
On był przy screamie.
Masz tu MP9.
Flashuję go na gali i wracam do CT.
Podchodzi Pevorowi, nice.
Brawo, kurwa.
Nice.
Mam nadzieję, że te flesze coś dały, Mati, nie?
Zajebiście.
Daj Palaka, flesza daj.
Idź, idź.
Środek jedzie jeden szybko z diglem.
Dobra. To chuj.
Flashuję.
Smokuje i fleszuje.
Dobra, dobra, chuj z tym.
Uważaj, Besaju.
Gale już wam wjeżdża.
Daj ci smoka i walczę z nim.
Przebił palaka. Obity, po headzie jest, zero ma. A mit też wyszedł, kurwa.
Gala leży.
On mid jest.
Jeszcze gala. No kurwa, te digle, no wypierdolcie to z tej gry jebanej, no.
Dolny jeden schodzi.
Flashuję gala.
Nie wiem, czy nie pod B idą.
Gala. Wchodzi gala. Dobiega gala i wchodzą galą.
Już w BS-ie. Tam na gale jest.
Ja mam długą, nie?
Oj, musisz pomóc.
W BS-ie jest.
No i z B, aż z B, kurwa.
Nie pierdol.
Patrzyłem to cały czas.
Za grubą.
Gala.
Gala jeden. Czekaj, reload.
Za besem.
Ładnie, 2 na 2.
Gala i ten z B został. Gala i ten z B.
Gala, gala ciągle.
Macie smoki dwa też.
Ten B. I gala.
Ty kurwo!
Aj.
Nie wiem, te digle,
12 HP.
Nie wiem typowi.
kurwa, zajebane.
Czułem tego Smroda z B, no patrzyłem cały czas to.
12 AP, no!
Ej, ogólnie wy na B nie możecie grać cały czas w ogóle, nie?
A, zjebałem.
Dwójkę. Schodźcie ogólnie czasami, jeśli jest info, że typ galą biegnie, kurwa, to niech jeden z B schodzi na tego mida też.
Był Saju, był.
Zamek, mida podchodzą. Gala i trup.
Jeszcze jeden trup.
Jeszcze gala.
Gala. Nie wiem, ja słyszę, jakby typ, kurwa, biegał.
Po głowie, przed długą z paką.
Nie wiem.
Tu się stoi czy kuca? Aha. Jebał pies tą grę, kurwa!
Nie no, Mateusz, źle stałeś, do tyłu musisz iść. I darasz.
Chuj to jak stałem, kurwa. Jak to jest możliwe, że ja nigdy nie widzę typa, on mnie widzi.
Jeszcze jeden mid.
Midy spalili. Ja pikuję.
Ciemnia.
Pikuję mida.
Dwóch jeszcze.
Dwóch leży z mida.
3 na 2.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Top mid.
Top mid i dolna chyba.
Ta dolna B poszedł.
Dolna i dolna jeden.
Nie.
Top mid last.
Ładnie, jeden jeden masz.
Ostatni.
Top mid, nie wiem, czy nie jest po headzie. Ej.
No te skurwysyny jebane, no. Przepraszam za brzydkie słowa, ale to są
Nie.
Zaświeciła mu się głowa.
skurwysyny jebane.
Co to jest?
Farciarskie.
Przecież mu wyjebałem głowę! Co za granie do... Nie wytrzymam, nie gram w to, kurwa!
Dziękuję was na wupkę na mida.
Przecież się popłaczę zaraz.
Takie heady daje i na koniec, kurwa...
Mimo może to samo zagrajmy na fullu walka w środek po prostu z gali.
Zaświeciła mu się głowa, no! Normalnie tu powinien być head.
Drugi leci.
Jeden skakał na midzie, spalił mida.
Nawet nie przejmują.
Wracam do mida od razu.
Gasił się, gasił się, leży.
Rozbili. Wyszedł. Leży.
Super.
Mleko.
Podejdź.
Jeden na midzie blisko przy boksie.
Podejdź tam. Powiedz, kiedy chcesz.
Dorzucam smoka Mati w trupę. Ej, nie patrzę teraz mida.
Piotrek.
Rzucaj.
Mid. Wyszedł jeden.
Paka.
Leży. Ja smokuję.
Może z mida pikować CT.
Ja mam mida.
Nie widziałem.
A gala może być w ogóle?
Może być.
O, teraz może być.
Nice.
Leży AWP z mida. Widziałem więcej.
Ostatni.
Gala. Wchodzi z bombą.
Z gali teraz.
Słyszysz go, Izak?
Tak, jest na gali. Chodzi.
Może puścić Izak.
Czekam, aż plantował.
Co, ale za późno trochę.
Nice.
AWP, mają druga AWP? Gdzieś zabiliście?
Rob dolny. Dolny.
Jest dolna.
Stop.
Nice, Pago.
10 HP trup.
A, dobra.
Gala, jeden i top mid, jeden i dolna.
B leży.
No to...
Jeszcze jeden B.
A B go mam.
No niestety.
Jestem chujowy niestety. Dobra.
A, dałem 73.
A, pierdolę.
No oni byli za dobrzy po prostu, no.
Nie, to nie mogę, no miałem dwa takie klacze, no raz dostałem z Digla, raz dostałem z
Jakie bomby dostawałem.
My też, kurwa, dwa pistole przegraliśmy, no.
tego, kurwa, karabinu.
No.
Ale się wnerwiłem.
Nie no, ta jedna runda w Teros chuja, co na Digla nas rozjebali. Mieliśmy jednego na B i...
Ale tam no, dostaliśmy dwa takie heady przecież z tych digli, no. I Pago najpierw dostał, a ja nie wiem, ja dostałem gość full biegnie z diglem i pierwszą kulą dostaję na full biegu.
Jeszcze te digle, kurwa, to nie dostały buffa, kurwa, tylko typy biegają i strzelają teraz, kurwa, z tym diglem, no bo to jakiś bóg od pierdolonego Gabena zrobił, no.
No, ja tam smokowałem bramę. No to no.
Ten zrobił update, kurwa, i nagle możesz biegać diglem i strzelać, kurwa, jeszcze gorzej, nie?
No, zaraz ci pokażę. Kurwa, gdzie to było?
To jest, kurwa, hit jebany.
Dobra, dobra, nie gram w to. Serio. Niech gra za mnie Tomek albo ktoś. Zobaczcie tego klipa.
Ładnie, 1-1. A ty mu heada dałeś?
Dałem mu k***a heada i nie dostał nic. Albo za 20.
Ale ty masz te komendy wpisane?
Mam.
To po co?
Po to, żeby zobaczyć...
Ale ładnego heada dostał, Mati, ładnego heada dostał, no.
Po to, żeby zobaczyć, jak ta gra odpierdala.
Z Digla.
Zobacz sobie na 0,25 idealnie mam na głowie, kurwa.
No tak, tak, tak. Piękny headzik.
No tutaj właśnie na B dawałem smoka na bramę i gość mi na full biegu dał heada.
Co jest?
No był hedzik, no chuj.
No nie, to z tym diglem na środku to jest przegina pyty, nie? To jest frag o runda ogólnie.
No zobacz to, kurwa! No zobacz, ile czasu minęło od strzału. Patrzcie na to, obejrzyj 0,25.
Był długa, jeden.
Ty w ogóle...
Co?
Fleszuj, no. Dwa razy.
Cofam, no stać tu. A to taki nienaturalny odwrót był w ogóle.
No stary, no.
On się obrócił, jakby miał winda tego, a to jest nielegalne ogólnie.
Ty w ogóle...
Był długa, jeden.
No nie wiem, jak on się tak odwrócił, nie?
Był długa, jeden.
Ostatnio na Twitterze latał POV
To jest.
Ty w ogóle...
takiego gościa, który na przykład
Ja zaraz zobaczę.
Był długa, jeden.
biegał na mirażu środek, nie? Celowany w łącznik.
Ty w ogóle...
Chłop go na gali zaczynał pizgać i on pod jednym przyciskiem miał obrót o 180 stopni i walił typa z gali.
Był długa, jeden. Długa, jeden. No to zgłaszamy, kurwa, free win.
Ej, w ogóle...
I to jest nielegalne, bo to jest skryptowanie czy coś takiego jakieś.
Ej, temu w ogóle przecież Saju dałeś głowę przecież tutaj w
A czy, ale co Saju miał?
No,
No zobacz ten klip, Saja.
ogóle, jak on wyskakiwał i on przecież padał już.
no, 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 no.
Przecież on już padał
I na teleporcie.
Był długa, jeden.
i się obrócił 180 stopni i ci skasował. To w ogóle co to się dzieje, kurwa?
Tak, tak, tak. No ja nie wiem, co to jest.
Nie.
No zobacz to.
Przecież to ja mu powoli dał głowę przecież, nie? Temu gościowi. Jak przebiegał, tak?
Ja mówię, kurwa, no co jest ty?
Ale Saju, to jest ta twoja 5-7 akcja, tak?
No ta, no.
Tak.
No zale...
Ale
Ale to, że zabiłeś ich, czy nie?
Nie, nie, nie to, nie.
Nie, nie, nie.
Ostatni klip.
Ciągnę sobie chyba demo, to później zobaczę to.
<laughs> No kurwa ty. No proszę cię, nie? No co ja mam zrobić?
No jakbyś się potem głowę dałem, no.